Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale, który dla Was przygotowałem, a dzisiaj przygotowałem dla Was kolejny materiał z jeziora, tym razem Kunów. Jestem na nowej wodzie, poznaję nowe wody, próbuję rozwijać się w tym kierunku. Widzieliście u mnie dużo materiałów z jeziora Uściwierz, ale mam nadzieję, że tym razem też będą pojawiały się na moim kanale inne wody. Jestem dzisiaj na jeziorze Kunów, bardziej zwiadowczo, kompletnie nie wiem, na co mogę się tu nastawiać. Mam ze sobą bata oraz federa, także zaraz rozrobimy sobie zanętę i zobaczymy, co dalej będzie się działo na tym jeziorze. Także zapraszam na film, mam nadzieję, że będzie ciekawy. Jak widzicie, rozrobię teraz sobie zanętę. Jest to nowe jezioro, więc połączę mieszankę trzech zanęt na różne ryby, aby podeszło mi coś i było po prostu mógł złapać różne ryby. Także najpierw sobie wsypię taką zanętę, którą już zaprezentowałem Wam w poprzednim moim materiale. Zostało mi jej troszeczkę, także sobie dodam około tam pół kilo, może trochę więcej. Oczywiście papierki zabieramy ze sobą. I teraz dodam sobie drugiej zanęty od firmy Trapper. Jest to na wody bieżące, jest to na leszcza, jazia, klenia, brzanę, płoć i inne takie ryby, także taką zanętę. Myślę, też sobie dodam jej no, połowę zawartości tego opakowania, może trochę więcej. I jak widzicie, taka zanęta, mamy tu jej około 2,5 kg Trappera zanęty, także myślę, że z kilogram, może półtora wsypiemy. O, jest to zanęta o ciemnej barwie, zmiesza się z zanętą, która będzie żółtawa. No, na razie tyle, myślę. Najwyżej, jeżeli będzie brakowało, to z chęcią dorobię, jeżeli będą takie ryby brały. Jak widzicie, mamy tutaj mieszankę dwóch kolorów. Do tego jeszcze dodam sobie mniej więcej około pół puszki kukurydzy konserwowej oczywiście.
Otwieramy sobie. Też warto, żeby z tym sokiem, która ona tam się znajduje, ta kukurydza, no myślę, tyle starczy na dobry początek. Teraz oczywiście to wymieszam sobie z tą kukurydzą, namoczę w wodzie z łowiska i pokażę Wam, jak już zanęta prezentuje się namoczona. Jak widzicie, namoczyłem już tą zanętę. Jak widzicie, to jest zanęta na wody bieżące, czyli na rzeki bardziej. Akurat taką miałem pod ręką, dlatego dzisiaj takiej używam. Mam nadzieję, że to nie będzie za bardzo zakłócało i przeszkadzało rybom jeziorowym, bo jest to zanęta po prostu, gdzie jest trochę więcej kleju i różnych innych substancji, które po prostu tą zanętę utwardzają i tak wzmacniają na rzeki. Także tak widzicie, tak się prezentuje ta zanęta. Wyszła ona ciemna, namoczona, także mi się wydaje, że teraz poleci o ze 4 kule takie dobrze zbitej zanęty na dno tego jeziora Kunów. Jak widzicie, będę nęcił tutaj. Rzucę sobie tylko dwie na razie kule zanętowe, aby to właśnie ta zanęta była taka rozproszona, a dzisiaj i tak będę łowić większość na federa. Tam mam założony koszyczek zanętowy, także i tak będę donęcał federem i koszyczkiem zanętowym. Zaraz zaprezentuję Wam tego federa. Jak widzicie, to jest taka wędeczka od firmy Larus, jest to feder 3,60. Jest to trochę za długi feder jak na łowienie z łódki, bardziej z brzegu on się nadaje, ale myślę, że dzisiaj będzie dobry do łowienia właśnie z łódki. Może powiem trochę o zestawie. Zestaw jest to najprostszy zestaw, jaki tylko można zrobić na grunt. Nie znam się za bardzo na tym, ja dopiero zaczynam przygodę z federem i w ogóle gruntem. Zwykły koszyczek zanętowy 20 gram, akurat w tym przypadku rurka antysplątaniowa, przypon i na końcu haczyk dosyć mały, mniej więcej dziesiątka. Żyłka główna jest to około 0,25, natomiast przypon jest około 0,20. Kołowroteczek jest to dosyć duży kołowrotek karpiowy, jak widzicie, z wolnym biegiem od firmy Konger i myślę, że dzisiaj na taki zestawik skutecznie uda mi się połowić jakieś rybki.
No i widzicie, pierwsza ryba wyjazdu. Nie jest to duża ryba, ale jest to leszczyk, nieduży leszczyk, około 30 cm, także jak na leszcza jest to malutka, jest to mała i długość. No i taka mała rybka, pierwsza z nowej wody, leci oczywiście do wody i leszczyk w dobrej kondycji odpłynął, także jest na razie dobrze. Jak widzicie, kolejna rybka, też leszczyk na białe robaki, bo dzisiaj łowimy na białe robaki, kukurydzę oraz czerwone robaki. Taki leszczyk ten około 20 cm, malutki i oczywiście taka obślizgła ryba leci do wody, także jest dobrze. Już druga ryba na nowym łowisku. No i jak widzicie, kolejna rybka, kolejny leszczyk, już trzeci chyba. Jak widzicie, na tym jeziorze przeważają leszcze. Tutaj większość ryb to są leszcze, przynajmniej mi się tak to wydaje. No i kolejny leszczyk, taka ruchliwa rybka, zaraz leci do wody. Oczywiście odpłynęła, także jest dobrze.
No i jak widzicie, kolejna rybka, znowu śluzasty leszczyk. Taka rybka nieduża, około 15 cm. Biorą nam w zasadzie co 5-10 minut takie leszczyki na białe robaczki. Także taka ryba oczywiście do wody odpłynęła szczęśliwie. Także nowe jeziorko i tak łowimy na razie. Jak widzicie, na tym łowisku dominuje leszcz. Złowiłem mniej więcej 5 ryb. Nie nagrałem wam jednej płotki, która mi się po prostu jej nie nagrałem, ale złowiłem 4 leszcze, które wam pokazałem na filmie. Rybą dominującą jest leszcz. Jest to nowe jezioro, tak jak już mówiłem. Nie spodziewałem się dzisiaj jakichś takich bardzo dobrych efektów, dlatego, bo głównie przyjechałem na to jezioro tak pierwszy raz, aby zwiedzić tą wodę, poznać jej zakątki, czy lepiej łowić na głębszej wodzie, czy na płytkiej, i wyciągnąłem dużo wniosków, które mam nadzieję w przyszłości poskutkują dobrymi efektami na tym łowisku. Może teraz powiem, jakie występują tu gatunki ryb. Z tego, co mi się udało ustalić z miejscowymi wędkarzami, występuje tu z drapieżników sandacz, okoń, szczupak, czyli klasycznie, i występuje tu, kiedyś występował tu węgorz, nie wiadomo jak jest teraz, ale kiedyś występował dosyć dużo węgorza. Może teraz z białorybu powiem, jakie ryby tu występują. Z tego co wiem, dawniej było tu dużo karasi, teraz się to trochę pozmieniało, chociaż też podobno jest trochę tego karasia, ale jak widzicie, teraz dominującą rybą na tym łowisku jest leszcz. Zdarzają się płocie, nie nagrałem, ale dzisiaj również złowiłem małą płotkę, także tu najwięcej jest leszcza, płoci, zdarzają się też karasie, występuje tu również karp oraz lin. Także jak widzicie, to jezioro Kunów, na którym się właśnie znajduję, połowiłem tutaj kilka godzin. Myślę, że to było dobrych kilka godzin. Wyciągnąłem dużo wniosków, tak jak już mówiłem, i muszę zakończyć tą wyprawę, bo już się zbliża wieczór. Także to już by było na tyle w tym materiale. Komu się materiał podobał, oczywiście łapka w górę, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału po więcej tego typu materiałów i trzymajcie się do kolejnego odcinka. Cześć!